Dzień dobry, dzień dobry, Bogusia Bogi Adryan, instruktor tańca. Tak, mówię dzień dobry, a pogoda mm, zimowa i mroźna. <laughs> Zapraszam Was, moi drodzy, na kolejny temat, seria edukacyjna Porozmawiajmy ta o tańcu, o świadomym tańcu. Jeszcze dodam, tak, świadomym życiu, świadomym tańcu. Moi drodzy, lecimy z tematem. Dzisiaj temat, co zrobić, by zawsze tańczyć na imprezach. Niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, number one. Totalny the must have, nie wiem czy the, must have, o, może tak zróbmy, to jest to, żeby tworzyć mega dobre, wartościowe, przyjemne, uprzejme, życzliwe, dobrze życzące, tak, bla, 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 relacje. Relacja. Czyli jeśli masz kontakt z ludźmi, starasz się im pomagać, starasz się być dla nich dobry, masz dobre intencje, ludzie to wyczuwają. Jeśli starasz się tworzyć te relacje, czyli rozmawiać z nimi, tak, rozumieć to ich na przykład problemy, albo ich wyzwania, albo po prostu jesteś dla kogoś miły, miła, tak, to to już wystarczy, bo ludzie kojarzą, tak, nie tylko to, jak tańczysz, jaki masz level, oczywiście ma to na pewnym etapie dla wielu osób, ja mam tego świadomość, bardzo duże znaczenie, ale docelowo, jeśli jesteś, masz miłą aparycję i jesteś miły, miła, tak, uprzejmy, uprzejma, no to masz dużo większe jakby, nie chcę być prawdopodobieństwo, ale jest dużo większa szansa, o, może to brzmi lepiej, na to, że po prostu ta osoba ze względu na Twoją aparycję, na Twoje podejście, na Twoje lightowe na przykład podejście, będzie Ciebie częściej prowadzić, e, prosić do tańca, albo będzie e, mniej Ci odmawiać, po prostu też mówiąc wprost, tak? Bo będzie miała tą rezerwę, a dobra, może tutaj Karol jeszcze tak nie ogarnia tak dobrze, tak? Jeszcze nie umie tych wszystkich sekwencji, może jeszcze nie robi tak super płynnie, nie przechodzi z jednej do drugiej figurki w baciacie, ale docelowo jest spoko, fajnie się z nim gada, bez przesady, ja też się uczyłem, uczy, uczyłam, nie? I będzie ten taniec też spoko, bo będzie inne nastawienie, będzie inny vibe, tak? Będziemy czuć się dobrze w obecności tej osoby, nie tylko jakby właśnie w tańcu, ale też przy samej rozmowie, tak? Będziemy mieli większą, mm, może nie chcę być empatię, ale takie wie, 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 będziemy bardziej e, wyrozumiali może? No, myślę, że wiecie, o co mi chodzi. I tutaj naprawdę relacje potrafią czynić cuda, nie tylko w biznesie, to, że jeśli mamy dobre relacje biznesowe z drugą osobą, to chętnie od nas e, kupi produkt, tak? Czy nam zaufa, ale tak samo będzie, wiecie, w rodzinie, tak? Jeśli mamy dobre relacje, chętniej ktoś nam pomoże, tak samo w tańcu, w każdej jednej aktywności, moi drodzy. Moje filmiki w głównej mierze są, e, jakby nawiązują do tańca, ale docelowo, wiecie, te większość, jeśli nie powiedzieć, że wszystkie tipy możemy wprowadzać do własnego życia, yy, pokazywać, tak, innym, że da się inaczej, że można być miłym, uprzejmym, że można się cieszyć z tego, co się robi, co się ma i to daje nam większą wartość.
Chcemy przebywać z ludźmi, którzy są pozytywni. Chcemy przebywać z ludźmi, którzy e, są może też przy okazji ambitni, tak? Oczywiście w zależności od tego, jaka jest Twoja osobowość, czy lubisz być wśród ludzi, czy właśnie niekoniecznie, albo tylko przez jakiś moment, a potem potrzebujesz spokoju na przykład, tak? Żeby porobić swoje rzeczy, to jest okej. Ale docelowo fajniej będzie, jeśli będziesz wśród ludzi, którzy dobrze Ci życzą, a nie którzy gdzieś tam Ci zazdroszczą i chcieliby Ci, życzyliby Ci połamania nóg tak zwanych, nie? Więc zacznij od relacji, zacznij od siebie, tak? Co ja mogę dać drugiej osobie, żeby było nam miło, żeby samemu dobrze się czuć ze sobą, ale też przy okazji, żeby też było miło i żeby być dobrze odbieranym, żeby być, wiecie, uczciwym, miłym. Zresztą podałam już te epitety wcześniej. Może, ta lista może być długa, dobrze o tym wiesz, mój drogi, moja droga. To jest pierwszy tip. Relacja, dobra, zdrowa relacja. Uprzejma, miła i tak dalej, i tak dalej. Nie? Drugi, drugi argument, który warto e, wprowadzić do swojego repertuaru albo utrzymać, bo ja nie mówię, że teraz nikt tego nie ma, to jest to, żeby cały czas cisnąć do przodu. Cisnąć? Tak. Czyli uczysz się cały czas, rozwijasz się cały czas, pokazujesz, że zależy Ci nie tylko na Twojej osobie, tak? Czyli to, jak ja tańczę, ale też na komforcie drugiej osoby. Czyli jeśli ja się rozwijam jako partnerka, tak? Albo liderka, no załóżmy, że partnerka, to dbam o to, żeby osoba, z którą będę tańczyć, czuła się ze mną komfortowo. Żeby nie musiała się obawiać o swój kręgosłup, na przykład mężczyzna, z którym będę tańczyć. Albo to, że na przykład naddaję ciałem, tak? Albo się szarpię, albo się uwieszam na tą osobę, tak? Albo właśnie moja postawa, czyli to, czy jestem wyprostowana, czy ja się jakoś garbię, bo ta osoba będzie musiała jakiś inny ruch wyprowadzić mnie, będziemy źle wyglądać w parze i tak dalej. Po prostu, jak nie będziemy trzymać postawy, albo będziemy przesadzać w jedną lub drugą stronę. No i tak samo mężczyzno. Jeśli kobieta, z którą tańczysz, albo ogólnie otoczenie widzi, że chodzisz na zajęcia, rozwijasz się, że rozmawiasz o tym, że jesteś świadomy tego, czego ci jeszcze brakuje, nie? I tak dalej, i tak dalej, chętniej będzie chciała z tobą po prostu zatańczyć. Jedna, druga, trzecia, piąta, dziesiąta istotka, nie? Także polecam Wam, moi drodzy. To jest trzeci tip. I teraz uwaga, co zrobić, jeśli na imprezie wszyscy tańczą? No, kurka wodna, wszyscy. Albo ci, którzy mi chcielibyście zatańczyć. Trzeci tip to jest to, żeby tańczyć samemu. Sama. I teraz, jak to sama? Na baciacie? No tak, ale wyobraź sobie sytuację, jak idziesz do klubu, to często jest tak, że tańczą dziewczyny w kółeczku i tyle, i jest wszystko w porządku. A nagle idziesz na baciatę i co, to jest jakoś dziwne, inne? No nie, też masz imprezę. To, że jesteś nauczony, nauczona tego, że tańczysz w parze, nie oznacza, że nie możesz tańczyć sobie solo. Sam ze sobą. I na przykład czasami, czasami większość e, tych klubów, nazwijmy to tak, czy miejsc potańcówek ma też lustra, więc możesz sobie na siebie popatrzeć, pokorygować siebie, tak, gdzie wiesz, że inni tańczą, jakby patrzą na siebie, I tyle, nie? Na początku może ktoś tam na Ciebie zerknie, o fajnie, tańczy sobie sam solo i tak dalej, ćwiczy, fajnie, fajnie, ale potem zajmie się sobą, więc nikt nie będzie, wiecie, obczajać Was przez całą imprezę, co tam robicie, więc nie musisz się tym stresować, nie? Albo zawsze możesz zaprosić do takiego tańca solo, albo właśnie w kółeczku kogoś jeszcze. Nie musisz go trzymać i ją trzymać za ręce, nie? Żeby ta- też tańczyć. No właśnie, to tak z życia wzięte, nie? Jak pójdziesz na techno, chociaż na techno to nie wiem, nie ma. <laughs> No nieważne, jak pójdziesz na zwykłą imprezę, to też nie musisz zawsze z kimś trzymać się za ręce. Większość osób tańczy sam, sama, albo w kółeczku, albo w grupie po prostu i tyle. I się bawi. I raz na jakiś czas ktoś tam kogoś złapie za ręce i potańczy. To jest ta sama zasada, nie? No właśnie. Mam nadzieję, że te trzy tipy dały Wam troszkę do myślenia. Hmm? Czwartym tipem, który mogę mm, może Wam zarekomendować, chociaż o tym już kilka razy wspominałam, jest to, że przede wszystkim możesz sam, sama zaprosić kogoś do tańca. Jeśli masz ochotę z kimś zatańczyć, no, to możesz podejść i powiedzieć, ej, super tańczysz, ale fajnie było, masz może chęci, masz może siły, chodź potańczymy. Możesz oczywiście mówić te słowa, które gdzieś tam Ci zasugerowałam, możesz po prostu powiedzieć, zatańczymy i tyle. Albo się, albo się zgodzi, albo Ci odmówi i to też nic złego. Ale słuchaj, masz plus jeden do odwagi, nie? Bo sam, sama wyszedłeś, wyszłaś z inicjatywą i to jest spoko, nie? Także daj, dawajcie sobie, moi drodzy, takie challenge. Zróbcie sobie coś niestandardowego, może coś troszkę innego niż to, co zawsze. Raz, że będzie Was to budować, bardziej otwierać, zmieniać Wam perspektywę, może też jakieś Wasze, wiecie, no dystans to jak dystans, ale Wasze jakieś blokady, które na co dzień są, coś, co powinno się robić, albo właśnie to wypada, nie wypada, to jest rola męż- męska, to jest damska i tak dalej, i tak dalej, nie? Bo są od lat nam przypisane, że to mężczyzna musi nas poprosić do tańca. A co się stanie, jak Ty poprosisz, moja droga? Myślę, że nic. Zobacz, jak się z tym czujesz. Jeśli masz taką, takie mocne postanowienie, że to on musi to zrobić, to okej. Tylko wtedy jakby, kochana, licz się też troszkę z tym, że będziesz po prostu przez jakiś czas być może stać i czekać. Być może. Nie, oczywiście nie mówię, że musisz, ale być może będziesz stać i czekać, nie? Także bierz to, moja droga, na klatę w takim razie, albo przetestuj i zobacz, jak się z tym czujesz. Może wcale nie będzie aż tak źle. Ja kiedyś miałam takie podejście, że kurka wodna, no fajnie jakby to jednak mężczyzna do mnie podszedł, mnie poprosił, nie? Ale po jakimś czasie, też po rozmowie z moją przyjaciółką Agatą, swoją drogą Agata, pozdrawiam Cię, e, ona powiedziała, ale słuchaj Bogusia, a co się takiego wielkiego zdarzy? Jak chcesz tańczyć, widzisz jakiegoś fajnego gościa, który e, gdzieś tam fajnie tańczy, podoba Ci się jak tańczy i tak dalej. Co za problem do niego podejść? Przecież on Ci nie odmówi chyba. A jak Ci odmówi, to trudno, to masz informację i nie, i nie zastanawiasz się, czy zatańczy z Tobą za tydzień, czy za pięć piosenek, za jedną i tak dalej, czy Cię poprosi, czy nie. Masz od razu informację z, z góry i tyle, nie? I spokój.
No właśnie. Dobra. Ja myślę, że nie ma co przedłużać. Dajcie znać proszę w komentarzach, jak Wy to robicie, jakie macie jeszcze własne tipy, żeby zawsze tańczyć. Oprócz tworzenia relacji, oprócz tego, że sam, sama prosisz, tak? Albo że na przykład tańczysz z osobą tej samej płci, na przykład kobieta z kobietą, albo facet z facetem. Dla jednych będzie to, o matko, jak można, a dla innych powiesz, no spoko, luz, przecież się uczę, nie? Dlaczego miałbym, miałabym e, nie być raz liderem, raz followerką, tak? I tyle. Także testuj sobie, mój drogi, moja droga, daj znać, co myślisz. Pójdź do następnego wideo, bo tam są kolejne odpowiedzi dla Ciebie. Dla Ciebie. Już nagrane. Nie? I do zatańczenia na zajęciach w Warszawie. Bogusia, Bugi Adryan. Wspaniałego popołudnia.